Przez ostatnie dwa miesiące pracowałam jako rachmistrz spisowy. Miałam kontakt z ludźmi z terenu miasta Zagórowa, jak i terenu gminy Zagórów. Rozmawiałam z nimi nie tylko na tematy typowo gospodarstwa, różne były to tematy i to poniekąd skłoniło mnie do kandydowania. Więc tak, problemów to na pewno jest wiele. Na pewno o wszystkich nie wiem, z racji tego, że no, ze wszystkimi nie jest się w sposób no, jakoś tak rozmawiać. Natomiast głównym problemem uważam tutaj za hmm, bezrobocie w naszym mieście, w naszej gminie. No jest to nurtujący problem. Powiem tak, jeśli zostanę radną, chciałabym jak najbardziej uczestniczyć w tych zebraniach dotyczących pozyskiwania inwestorów. Niekoniecznie tych tutaj inwestorów naszych lokalnych, ale również spoza gminy i miasta. Ja wiem, no co jeszcze, no na pewno jest ich wiele takich problemów. Problemem może być również to, że nie ma tutaj takiego dla młodzieży takiego klubu. Ja z racji tego, że mam córkę dwudziestoletnią i znam to środowisko po prostu z jej znajomi i przy, przychodzą tutaj często do nas i powiem tak, jest weekend, przyjeżdżają dzieciaki ze szkoły i przychodzi sobota, niedziela, oni stąd wyjeżdżają. Po prostu nie ma tutaj takiego klubu. Niekoniecznie to musi być pub. Może być to klub taki na przykład, który y, oferuje jakąś fajną muzykę, fajne spotkania. Y, może być to kręgielnia również, może być to bilard. Ja uważam, że, że takie coś by się w Zagórowie przydało. Nie wiem, czy to jest, y, powiem tak, nie wiem, czy to mm, jest w gestii rady bądź burmistrza Zagórowa, ale przy GOK-u czemu nie? Środki na to, wiadoma sprawa, że to wszystko się wiąże finans, ze środkami finansowymi, natomiast pozyskiwanie, dzisiaj jesteśmy w Unii, więc pozyskanie takich środków, warto by było pozyskiwać takie środki. Być może jest ku temu okazja. Ja taki pomysł mam, tym bardziej, że spotykam się z takimi ludźmi na co dzień, bo, bo tak jak mówiłam, mam córkę i znam jej całe środowisko, więc wypadałoby, żeby takie coś zorganizować w Zagórowie. Być może to jest do zorganizowania.
Najbardziej. Mnie? Mnie osobiście tak <laughs> najbardziej nie brakuje niczego, ale dla ludzi na przykład chciałabym, chciałabym y, lepszego dostępu, uważam, y, do y, lekarzy specjalistów. Ja wiem, że y, moi być może kontrkandydaci już o tym mówili, ale no, mało mamy lekarzy takich specjalistów, w ogóle praktycznie nie mamy lekarzy specjalistów, więc uważam, że byłoby dobrze mieć taki dostęp. Czego jeszcze mi brakuje? No mnie osobiście nie, ale tak jak już mówiłam, młodzieży tutaj, na, żeby zainteresować młodzież, żeby pozostała jednak w Zagórowie, bo, bo to jest ciekawe miasto i, i, i za chwilę nie będziemy mieli, e, <laughs> nie będziemy mieli z kim pracować, bo jeśli młodzież wyjedzie, to wiadoma sprawa, że, no, że nie będzie tego narybku, że tak powiem. Czego jeszcze? Trudno mi powiedzieć. Ktoś mówił, słuchałam Państwa innych wypowiedzi, innych kandydatów, ścieżki rowerowe. Super sprawa. Zagospodarowanie szubianek. Podpisuję się pod tym jak najbardziej. Czego jeszcze? Może, o, ktoś powiedział o Sorze, to takiej stacji, nie wiem już kto, ale, ale któryś z moich kontrkandydatów powiedział o takiej stacji tutaj w Zagórowie. Super też sprawa, naprawdę fajnie. Co jeszcze? Nie wiem, być może, może o stacji benzynowej, tak troszeczkę dużej, otwartej, przy tym jakiś sklep, żeby można, zap- niekoniecznie dwudziestoczterogodzinny, ale chociaż do dwudziestej czwartej, bo wiem, że, że młodzież i, i nie tylko młodzież, bo nie opieram się tylko na młodzieży, po prostu chciałaby coś takiego. Słucham ludzi i, i to mówię, co, co ludzie mnie mówią. Z racji tego, że nie pracuję w tej chwili zawodowo, jestem w pełni dyspozycyjna. To na pewno jest duży plus, bo y, uważam, że nawet jeśli ktoś będzie chciał jakąś sprawę poruszyć, czy ma jakieś coś do powiedzenia, ja jestem w pełni dyspozycyjna, także to też nie będzie problemu. Jestem osobą kontaktową, uważam. Potrafię ludzi słuchać, potrafię z ludźmi rozmawiać i y, po części ludzie mnie w Zagórowie znają i, i wiedzą, jaka jestem, więc dobrze by było, żebym uzyskała ich kredyt zaufania.